Hejka widzowie, a dzisiaj w tym filmiku z, ze moim bratem pokażę, jak wygląda. Chodź tu, Kuba.
Czekaj. Idę po skrzynię.
Dobra. Ale za niedługo wam pokażę, jak y, wygląda mojego brata skina. No niektórzy może widzieli na y, filmikach, bo y, do...
Szara, szara!
Szara skrzynia. I pokażę wam, y, na czym mój brat gra.
No, to jest szara.
Mój brat gra na konsoli, a ja na tablecie, jak zawsze. Dobra, i jesteśmy.
A, sobie do plecaka.
Czekaj, znaczy... Czekaj, jak to było.
Grób! Ja tu umrę.
Czekaj, czekaj. Ty nie masz zębów? Ha, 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 ha.
Bo tam, a wie, ja, Jagoda, ty nie wiesz co.
Ja tego nie nagram teraz. Co?
Świetliki dodają ci energię, wiesz w czym? W latarce.
Serio?
No.
A, bo to też jest światło, Kuba. Chodź tu i pokaż swojego skina.
Ale to nie zasłania lej.
Patrzcie na mojego brata skina.
Dara, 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 dara.
Kuba, nie ruszaj się. Nie skacz. I takie mój brat ma... Mój brat uwielbia blue, co nie?
Tak.
A, no ja nie lubię zbyt bardzo.
Ja idę po temy. Tam jest bandaż!
Dobra, widzimy się w dziesiątym...
Bandaż jest!
No, widzimy się w dziesiątym dniu. Jesteśmy w siedemnastą noc. Pokażę, siedemnasta, zaraz dziesięć. O, coś tu liczę. Y, piszę.
Sowa.
Daj suba i
Ała. O kurde, goni mnie sowa.
lajka. No to akurat prawda, dajcie suba i lajka.
Cześć sowa.
Mamy już jedno.
Jagoda, sowa się zaklin. Cześć sówka, mbówka. O kurde, się zepsuła latarka.
Mhm. I pokażę wam na, naszą chatkę.
Jak? I sowa
Na początku jest taki koc i my tutaj będziemy w nim. No już sobie siedzimy. I patrzcie, widzowie, bo zaraz zginiemy.
Szybciej chcę, chcę szybciej zginąć.
To pokażę wam bazę.
B.
Tutaj jest wejście.
B. Zginęłem.
O, mój brat zginął.
Lecz mnie. Bo mam dwa bandaże.
Dobra, mojego brata uleczymy i zobaczymy, jaka to jest satysfakcja.
Idziemy się
O nie, noc jeszcze.
A szybko! Mam drewno tam trzy! Czemu byłem goły? To mój bandaż. Drewno wyschło, kiedy wyschło? O nie.
Dobra, ja idę. Pa. I tak przegraliśmy. Pa, pa.